O, okej, nie wiedziałem.
Fuck you, Mighty, składam jaja.
Nie, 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 nie.
Może srać jajami?
Nie sram jaja.
<laughs> Przestań,
Czekaj.
Chuj.
kuźwa.
Bzz, bzz, kurwo.
Kurwa, duszę się, kurwa, Tim Sosman, duszę się! Tim Sosman!
Nie mam problemu. Żelazo.
Team Sosman.
Siema zjebie.
<laughs>
Siema zjebana kurwo, chcesz
No,
Team Sosman.
wpierdol.
nie, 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 zostawcie mnie, nie. Nie, idźcie gnębić.
Ej, daj linka do voice moda.
Nie, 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 idźcie sobie gnębić Kasprzaka, nie, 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 nie mam.
Nakarm mnie nektarem.
Nie mam metalu, nie mam metalu, nie mam metalu.
Nektar.
A, <laughs> nektarem!
O kurwa kwiaty.
No masz, kuźwa, wszędzie nektar.
Kwiatkami.
Stań na Discordzie. Daj do voice moda.
O mój Boże.
Siema głupia kurwo, nakarm mnie kwiatami.
Idź sobie. Nie mam. Masz. W czym?
Dawaj mi wszystkie twoje kwiaty.
Kurde, masz tu i na polu. Masz.
Twoje kwiaty są teraz moje.
No to je bierz sobie, ja nawet ich nie potrzebuję.
Twoje kwiaty są teraz moje.
A.
Wszystkie twoje warzywa i owoce też.
Ej, nie, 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 no to się nie zgodzę.
Jestem mięsożerną pszczołą, lubię jeść stejki. Siema nerdzie, see you next time, spierdalaj.
To co to jest? Ha? Jest ból, to jest...
Co ty myślisz sobie, jebany nerdzie, kurwa, że kwiaty mi dajesz chujowe, a potem będziesz, kurwa, jebany nerdzie. Oddawaj to, kurwa, wszystko kwiaty jebane, kurwa, albo warzywa chociaż.
Masz, masz tu, masz tu. <laughs> Chodź, chodź, dam ci kwiaty, okej?
Szybko, kurwa.
<laughs> Chodź, patrz, patrz, ile masz kwiatów.
Szybko, kurwa, masz mało czasu. O kurwa, kwiaty, zajebiste kwiaty, dzięki za kwiaty. Zbieram sobie takie kwiatów, dzięki, dzięki, kurwa, za kwiaty. Ciężko mi będzie jeszcze kupić w czasach koronawirusa. Dzięki bardzo, przyda się. Na przyszłość się polecam. Nara nerdzie.
<laughs> Skuź, ale się wysrał kwiaty. O.
Ej, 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 Sentix, Sentix! Sentix, powódka, powódka!
Ty,
Mam prezent!
halo, halo, halo.
Sentix, Sentix, Sentix!
Halo.
Mam dla ciebie prezent! Bierz szybko, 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 przechowaj to, przechowaj to, przechowaj to!
Dobry zwrot.
Zostań, zostań!
Kuźwa, to on. Skrypty na Blaze Rody. Muszę ci zachować. To jest święty gral. Okej. Patrzcie, ja nie lubię Dreama, okej? Ja go nienawidzę, ja go nie lubię, ja chcę, żeby zginął, ale kurna. Jeżeli mam taki cenny artefakt, to kuźwa, no. <laughs> Settings. Proszę mi to dać. Okej, dobra. Tu. Okej. Okej.
To wcale nie jestem Staś diskoryzowany, który gada przez jego mikrofon.
O nie, tam jest.
Ty, bo gonimy takiego jednego!
Co? Co? Co?
Takiego zielonego, zielonego bloba!
Zielonego chleba, co masz być zielonego chleba?
Taki zielony, zielony blob, taki speedrun taki.
To co masz, co? <laughs> Co?
Speedrunach cheatował.
A no ta, cheatowo jednak. A, ta, czekaj, czekaj. On mi dał takie coś, czekaj, on mi dał, <laughs> proszę, on takie coś mi dał.
Ja jestem zielony blok.
No czekaj, czekaj, <laughs> trzymaj. Takie coś.
Dlaczego to miałeś przy sobie, a?
Co?
Dlaczego to miałeś przy sobie?
No on mi to dał, nie wiem czemu. Jakby...
A?
I no i skoro jestem Dream Hunterem, to kurna...
American Dream to nawet nie jest on.
<laughs>
Tim Sosman, przyszedłem po ciebie. To już czas. Chodź. <laughs> Tim Sosman, przyszliśmy po ciebie.
Nie. Nie. Nie, proszę.
Nasze oddziały powiedziały, że bardzo nas potrzebujesz.
Nie, nie potrzebuję was ani trochę. Nie.
Preferujesz mnie od swoich przyjaciół?
Nie, nie preferuję ciebie od moich przyjaciół. Wolę moich przyjaciół niż ciebie. A! Kuźwa.
Czyli wolisz Redditów?
Nie, no znaczy nie, wolę przyjaciół.
Jesteś Redditorem, Tim Sosman.
Nie.
Mieszkasz we mnie.
Nie.
Przykro mi, Tim Sosman.
Słyszałem, że
<laughs> Halo?
Oj, co za kobieta z nazwą
Co?
wszystkie moje skrypty zostały
Dream?
Tak, zostały zlikowane przeze mnie, nubie.
zlikowane.
<laughs> A.
Dream, przepraszam, ale niestety Sentix 888 musi pójść na Reddita ze mną.
No.
Dobrze, rozumiem, rozumiem.
My się kochamy. Mamy miłość.
Dobrze, dobrze. W pełni to rozumiem.
Chodź, idziemy uprawiać miłość?
<laughs> To.
Do widzenia.
Chodź, Sentix 888. Chodź, uprawiamy miłość za tym ulem.
Okej.
Chodź.
<laughs> No. No, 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 no.
To trochę gejowe.
<laughs>
Jesteś gejem, Tim Sosman.
A, a, a.
Jesteś gejem.
Moje łóżko. Ojej. Pomóż.
Witaj. Prześpijmy się razem.
<laughs> Okej. Halo?
Ale się miło z tobą śpi, Sentix 888. Widać, że bardzo, bardzo lubisz. Trzymaj pupu.
Wow, ktoś mi nas <laughs> skusi.
Nasrałem do łóżka, przepraszam. Nasrałem do łóżka, bo moje pochodzenie pochodzi od srania.
O mój Boże, to jest co? Czego chcesz? <laughs> O, ma twardo noise. O, co za mafia? Wow, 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 wow. Dwóch naraz. Co to ma być?
Wstać?
Kuźwa, kolejny, kolejny zasrany snajper. Oddaj kilof.
Zobacz, jestem Sans Undertale, zobacz, jak jestem śmieszny. Haha, haha, teraz się śmiejesz, to jest w końcu Sans Undertale, jestem takim śmiesznym memem.
Śmieszne, tak, to jest prawda, jest takie śmieszne, przestań. Zaraz umrę, kurna, nie, nie, nie rób, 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 nie psuj! Debilu, zepsułeś! A, no debilu, kuźwa.
Skuźwa. Jakaś. Kuźwa, znowu ty.
Potem przygotowałeś dla mnie kwiaty, to prawda?
Mam.
Oczywiście, dziękuję za kwiaty.
Wiesz o tym, że nie masz, że...
Trochę mało kwiatów, wiesz o tym.
Wiesz o tym, że nie masz tego Messengera.
Czego?
Normalnie gadasz.
O kurwa. O, teraz, przepraszam, mutację przechodzę.
<laughs> Kuźwa.
Dobra, nara, bo mam voice cracka od ciebie, kurwa, nerdzie.
No. No.
Siema, siema, ale masz ciężkie do przejścia.
No. No. Kasprzak, wycisz się na tym głównie. A, o, a, a! No. Głupi kot. Cześć, czy to mamy Luni?
Ej, musisz mi pomóc, bo Tear Mighty mnie rucha i naprawdę muszę się gdzieś ukryć, muszę się gdzieś ukryć.
Okej, czy, no to kuźwa. Czekaj, kurna, czekaj, już ci pomogę. Już, czekaj, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. To będzie bezpiecznie. O.
Bezpiecznie?
A, czekaj.
No to tak było, to tam Tear Mighty, a potem mnie wyruchał. Wpadliśmy do jednokratkowej dziury.
Bo już nie, tam, wy, bądź cicho. Okej, problem z głowy. Demoni, zamknij się. No mój Boże. Cześć, Luni.
Siema, kurwo!
Cześć.
Wyrucham cię teraz, rolę się odwrócę.
Co? Nie, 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 nie.
Teraz ja będę kotem i wyrucham cię w dupę.
Nie, nie, <laughs> nie, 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 nie.
Wracaj. A ty to wszystko nagrywasz? Ha?
Co? Halo?
Że jesteś taki śmieszny?
No tak, to nagrywam, to tak ustaliliśmy, nie? Nie? <laughs> Shit.
Halo, tutaj mama Jerego i bardzo nie podoba mi się, w jaki sposób wy traktujecie mojego syna.
Jezu.
I naprawdę chciałabym tutaj zapobiec kolejnej takiej sytuacji, ponieważ ta sytuacja jest dla mojego syna bardzo niekomfortowa i bardzo nieprzyjemna. I chciałabym poprosić was, chłopaki, o to, żebyście nie zachowywali się tak niemile w stosunku do mojego syna, bo to jest naprawdę niedopuszczalne. Następnym razem będę musiała pójść, kurwa, nie znam swojej płci, musiała iść do dyrektorki, bo to jest niedopuszczalne, naprawdę.
Oj.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie mnie tutaj, tak?
<laughs> Tak.
I proszę, żebyście się stosowali do tego. No. Do widzenia, ja muszę iść na spotkanie.
No, no do widzenia.
Poważni ludzie.
Jestem Linux, kurwa, szczur! Linux, szczur! Dobrze myślisz,
Linux, zostaw mnie.
Linux, szczur!
Linux, Linux, odwal się. Linux, idź sobie. Linux, Linux. Linux, idź sobie.
Chodź tu, debilu! Jestem Linux, szczur, kurwa!
Linux, idź sobie. Linux, idź sobie.
Ej, Sentix, jak oceniasz mnie?
Jesteś duży.
Dzięki. Jestem dużą świnią.
Halo? O co chodzi?
Ogólnie to jestem dużą świnią, jeżeli nie zauważyłeś. Mój żywot w sumie nie składa się niczego innego niż bycie dużą świnią.
Zauważyłem już. No.
Się zawsze chwalę, że jestem dużą świnią, to jest w sumie jedyne.
Seks z Asią? Ej, jesteś Asia? Mogę z tobą seks robić.
Nie, jestem kurwa świnia Bartek.
<laughs> Dobra, chuj z tym.
<laughs> Świnia Bartek.
To ze świnią Bartek seksu już nie uprawia, to ja mogę z tobą seks uprawiać. Nie na odwrót. O kurwa, zobacz jaki nerd. Zobacz. Zobacz jaki nerd tu idzie.
A co za nerd? Ale noob.
Śmieszny, zwykła świnia. Imagine. Po Nether Update jesteś niczym.
Imagine. Ale nerd.
Technoblade, kurwa. Reddit cię usunie.
O mój Boże.
Imagine.
Dobry.
Oglin.
Co tam Sentix 888?
Nie, wszystko dobrze, wszystko jest naprawdę dobrze.
Sentix 888.
No, Sentix 888, no. No, no. O nie. O.
Witaj.
Demony są, nie, demonie, idź sobie.
Cześć! Jestem kotem Adama. Dostałam drucha na dupę. Patrz!
Już się zamknąłem, kurde. Się zamknąłem pod łóżkiem przecież.
Miau! Miau! Miau!
Boże.
A jak to teraz używasz moderatora? Ej.
Którego? Jak się nazywa?
Nie mam pojęcia.
No weź zobacz, co masz zaznaczone. Co masz?
Nie wiem.
To zobacz.
Chuj wie, kurwa, jak?
No bo będzie takie, kurwa, wokół tego będzie takie.
Jestem kat.
Ale co masz efekt dźwiękowy?
No efekt dźwiękowy mam.
Ale jaki?
A, jaki?
Jaki dźwięk, kurwa?
A, ja mam tego.
Jak?
Ja mam Ruby.
Co masz, kurwa?
Ruby mam, kurwa, Ruby.
To w moim starym, kurwa, kraku nie ma tego, kurwa.
No bo jesteś chujowy.
Spierdalaj.
Mam lepsze, debilu.
Ja mam starsze, ale za to każde.
Nie pierdol.
Spierdalaj, Team Sosman!
Też tak mogę, Tim Sosman.
Spierdalaj, Team Sos.
Spierdalaj, Tim Sosman.
Spierdalaj, Team Sosman!
Boże, ja już nie chcę tam wracać. Ja uciekam z kraju. Uciekam z kraju. Koniec. O nie, nie. O, cześć. Cześć, kocie.
Spierdalaj, Team Sosman! Spierdalaj!
Nie, nie mam 14 dirta przy sobie. Nie.
Jemen
O nie, o nie. Fuck. Kurna, kurna się świeci. O, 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 ha.
Spierdalaj.
O, idę pszczoła.
Dawaj, kurwa. Dawaj.
O mój Boże. O, okej. Uciekam. Uciekam. Nie. Serio, za świat.
Tim Sosman, nie pierdol, nie pierdol, Tim Sosman.
No idź sobie. No.
Daj mi moje kurwa miody.
Tu masz. Masz tu pełno.
Gdzie jest kurwa mój miód?
A, twój miód, no to... O, tam jest, ten zielony.
Spierdalaj.
To zielone.
Tim Sosman.
To zielone.
Creepera, kurwo jebana.
O. Kurna, za późno. Nie.
Spierdalaj.
A, tylko nie pszczoły.
Tim Sosman.
A.
Spierdalaj Tim Sosman. Spierdalaj Tim Sosman. Tim Sosman spierdala tu dzisiaj właśnie, bo Tim Sosman to jest noob dzisiaj właśnie.
No.
Nie mówisz nic Staś, nie mówisz nic Staś, nie słychać cię Staś, nie słychać cię Staś.
Cześć.
Wiesz, jaka była umowa? Wiesz, jaka była umowa, wiesz o tym przecież.
Jaka umowa, jaka umowa?
Umowa o tym, że dajesz mi kwiaty, jakie chcę. Masz 30 sekund na nazbieranie kwiatów dla mnie, albo dostajesz wpierdol.
No. O. <laughs>
Among Us, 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 Among Us.
Tylko 10 sekund, sekund masz, dawaj wszystkie kurwa swoje kwiaty. Już, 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 tak, koniec czasu powiedział.
Proszę, proszę, proszę.
Dawaj mi moje kurwa kwiaty, uzbieraj mi stak kwiatów, skurwysynie jebany, maloboty kurwa jebany murzynie.
O kurwa kwiaty, zbieraj kurwa zsinie, kurwa zsinie.
Gubini.
O mój Boże.
Kurwa postawiłem.
O mój Boże.
Nie pierdol Team Sosman, nie pierdol Team Sosman, nie pierdol Team
No.
Siema jebany nigerze.
Sosman, nie pierdol Team Sosman, nie pierdol Tim Sosman, nie pierdol Tim Sosman, nie pierdol Tim Sosman, bo Team Sosman pierdol.
To brzmi jak Daft Punk z jakiegoś powodu. O. O. O.
Halo, tutaj mama Jerego.
No. Co? O.
Mama Jerego.
Cześć.
Cześć Team Sosman.
Cześć. Cześć, jestem...
Ej,
Ja.
Nie umiesz latać, głupi nerdzie.
No, nie umiem. Naucz mnie.
Tim Sosman noob! Jaki nerd!
Jestem kurwa niedźwiedziem, niedźwiedziem jestem ja. Niedźwiedziem lubię być.
Team Sosman! Goni cię pająk, Team Sosman, spierdalaj od niego, Tim Sosman, skurwysynie, bobrze jebany, kurwa Tim Sosmanie. Jesteś świnią, jesteś bezużytecznym, kurwa, gównem.
Mój Boże.
Tim Sosman, jesteś nubem.
Już jest 20.
Hej, Timie Sosmanie, zagwarantuj mi dobre sranie.
Proszę.
Kurwa, otwierajcie. Do tata Jerego. Kurwa. Team Sosman.
A.
Umrzyj od pająka, głupi chuju.
Nie, nie.
Pszczoła zabija pająka, pszczoła zabija pająka, pszczoła.
A.
Siema, jestem pająk, zostaw mi.
A. A. No. Jestem niewidzialny.
Cześć, jestem pająkiem.
Jestem niewidzialny. Kuźwa, fuck. Sefur, sefur, sefur.
O kurwa, furi.
Furi, furi, furi.
A, sefur, a.
Skurwysyn. Furi. Popatrz furi, popatrz furi.
A. Czuję się jak na Aleppo. Czarna wełna, szara wełna. Kurna.
Dawaj mi kurwa i pole, skurwysynie.
Co mam ci dać?
Mój pole, mój kurwa pole. Dawaj mi pole, głupi kurwa fuj jebany.
Kurna, masz jego dużo. To nie moja łąka.
<laughs> Dawaj mi pole.
Masz go tu od cholery.
Dawaj mi kurwa.
Dawaj kurwa, kurwa.
A!
Kurwa, cały nektar należy do nas.
A.
Wracaj tu kurwa.
A.
Dawaj cały swój nektar dla mnie.
A. Masz go pełno tu wszędzie.
Wszystkie kwiaty spierdalaj z mego pola, debilu.
Ruskie kwiaty?
Sosman, dawaj nektar, kurwa, Sosman.
Dawaj wszystkie moje kwiaty, oddawaj.
Team Sosman, dawaj nektar, Team Sosman, kurwa ma. Nie dasz to pierdol ma.
Co ja? Fuck. Tak. Okej. Teraz włączymy to. Zakończ. O. O.
Uff. Nie mam pojęcia, czy powrócę na ten serwer, ale na razie mam półtorej godziny filmu do zmontowania, więc no. Życzę wam miłego dnia, fajnego jaja, smacznego jaja. Żegnam.
When the imposter is sus. Dun dun.